Witam wszystkich. Pokażę Wam dzisiaj 5 ulubionych ćwiczeń, które stosuję na wzmocnienie mięśni stożka rotatorów. Miejsce piąte na mojej liście to ćwiczenie Dumbbell Floor Rotation. To ćwiczenie, które wykonujemy w pozycji leżąc na podłodze. Wykonujemy takie rotacje. Pracujemy tutaj zarówno nad rotacją wewnętrzną, jak i zewnętrzną stawu ramiennego. Czwarte miejsce na mojej liście zajmuje ćwiczenie Cuban Press. Pierwszy filmik to ćwiczenie wykonywane ze sztangą, stojąc. Wykonujemy powolne ruchy w fazie ekscentrycznej. Następnie wyciskamy nad głowę i powtarzamy ten ruch. Druga wersja tego ćwiczenia to ćwiczenie z hantelkami wykonywane w podporze, leżąc na ławeczce ustawionej pod kątem. Trzecie miejsce na mojej liście zajmuje ćwiczenie Poliquin Flies. Ćwiczenie wykonujemy leżąc na ławeczce poziomej. W ćwiczeniu tym rozciągamy również mięśnie klatki piersiowej. Opuszczamy wolniutko hantelki na dół, odkręcając nadgarstki, kierując kciuki do podłogi. Ćwiczenie numer 2 na mojej liście One Arm External Rotation on Knee. Ćwiczenie, którym pracujemy nad rotacją zewnętrzną. Staw łokciowy oparty jest o kolano. Wykonujemy powolne ruchy w fazie ekscentrycznej. I nadszedł czas na ćwiczenie numer 1 na mojej liście. Ćwiczenie Power Raise, ćwiczenie, które bardzo lubię, polecam. Ćwiczenie rozwijające również tylną część stawu ramiennego. Ćwiczenie, które przyniosło mi najwięcej profitów. Pozdrawiam wszystkich, do następnego.